Cześć mordeczki moje najsłodsze, witam z tej strony Patuś Patusiowy i Zbychu tutaj. Nie, tak naprawdę Zbychu jest tam, ale tu też jest, nie? No i witam was w naszej comiesięcznej serii, czyli omówienie postaci na styczeń 2024. Kto uklasował się w jakim rankingu i jak to jest, kto jest najlepszy, kto jest trochę gorszy, kto jest trochę nie gorszy. Oczywiście tier SSS jest ultra, ultra, ultra OP i prędzej czy później będzie trzeba zdobyć każdą postać z niego. Tier SS wypadałoby już tego używać jakoś chociaż trochę, nie? S to jest taki tier, gdzie no te postacie po prostu będą działać. No i potem A, B i C i D, nie? Omówimy sobie na szybko każdą postać po kolei, dlaczego jest taka OP, albo po prostu, że po prostu jest OP, bo to wiecie, jakiś Liberta oczywiście na pierwszym miejscu, no to już wszyscy wiedzą, że to jest Liberta i nie trzeba o nim gadać, nie? No, po prostu robimy Libertę i koniec tematu. Tak samo jest z Daemią, też robimy Daemię i koniec tematu i nie dyskutujemy z tematem, nie? No i co? I przelećmy sobie, dużo się zmieniło względem ostatniego miesiąca. W sensie może nie dużo, ale przeskakiwały jedne pola postacie, nie? I dużo jest supportów, które poszło do góry, które wcześniej były mało grywalne. No to co? Lecimy. Oczywiście Liberta, Daemia, jak zawsze stabilnie. Doszedł Lavatune, było wiadome, w ogóle czy wy widzicie, o, doszedł Lavatune tutaj, to było wiadome, że on będzie bardzo mocny, no jest teraz top tier supportem, nie? Ale jeszcze nie robi się go przed tą dwójką, on jest dopiero na trzecim miejscu, więc też trzeba będzie go męczyć, ja też już sobie go zaczynam pomału robić. Iwan, no na tej samej zasadzie działa jak Lavatune, po prostu jest ultra OP supportem, no i Iwan jest tyle fajnie, bo jest nieumarłych, robimy go sobie jak najszybciej na początku i mamy temat z głowy. Lavatuna trzeba trochę pomęczyć, nie? Awakened Atalia, SSS już była w tamtym miesiącu, ale dołączyła już do niej teraz z powrotem Belinda, bo była w SS, nie? No Awakened Atalia, Awakened Belinda, Belinda przepotężny mag, Atalia przepotężny assassin, nie? Rem, oczywiście Rem to Rem, ona zawsze będzie najlepsza. Znaczy no nie zawsze, ale już wiadomo jak z Remem jest, nie? Trzeba po prostu ją też wypożyczyć od razu, jak najszybciej ją zdobyć dla siebie. Awakened Lyka też sobie tutaj skoczyła, jak najbardziej według mnie zasłużenie. Też jest bardzo fajną postacią, ale z nią się nie śpieszymy, mamy wiele, wiele postaci do zrobienia przed nią. Awakened Szymirka weszła sobie dopiero, no i tak jak mówiłem miesiąc temu, ona sobie weszła do SSS, jak to zwykle bywa. No OP jest ta Szymirka też, nie? OP, ale ja nadal jakbym miał wybierać jedną, to bym wybrał sobie Atalię i sobie ją robię, nie? No. Palmerek, ultra OP healer, trzeba go trochę porobić, zresztą tak samo jak Iwana i wszystkich innych, ale też jest do zdobycia na początku i sobie go fokusujemy, aby go mieć i być szczęśliwym, nie?
Boże, zapomniałem, jak ona się nazywa, no ale jest siostra Liberty oczywiście, bardzo, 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 bardzo fajna postać, uwielbiam ją. No ale klasuje się dopiero na którymś tam miejscu w tierze robienia w Stargaze jej, nie? Mamy wiele postaci do zrobienia przed nią, no dokładnie tak naprawdę trzy, nie? Robimy sobie te trzy postacie, potem robimy sobie Lucille, o właśnie, dobra. I tym kończymy tier SSS. Oczywiście nie przejmujcie się, nikt od razu nie ma tych wszystkich postaci. Ja na przykład gram długo na swoim koncie, a też ich wszystkich nie mam, bo niedawno wyszły, nie? I trzeba je pomału ponadrabiać. No, więc na spokojnie. Teraz tak, Gavus i Eugen, nie? Oni obydwoje klasują się tutaj w tierze SS, więc no trzeba ich też po prostu będzie ogarnąć. Awaken Solize, bardzo fajny supportomag. Trzeba kiedyś będzie zrobić, tak samo z Awaken nią, Boże, no, ale też bym się z nią jakoś bardzo nie śpieszył. Jerome, OP postać, Engraving 30 trzeba mu zrobić i też trzeba go sobie wstawić, bo jest niesamowity na jakieś bossy gildii, czegoś, tam gdzie używamy Atali albo Belindy, jest niesamowity. Emilka, no oczywiście Emilka do wszystkich dimensionali jest super crowd controlem, jest OP. Naroko, jak dla mnie tyle samo wart, czy warta jak Palmer i Iwan, on tylko ze zwierzoludzi, też od razu na starcie staramy się robić jako pierwszą postać ze zwierzoludzi. Alna, jak widzicie w kolejności jest raz, dwa, trzy, cztery i potem będzie Alna do robienia sobie na spokojnie, nie? No, Alna to bestia, zawsze była bestią. I generalnie ile robić, jakie postacie wrzucają się pomału odcinki, już dostaliście świetlistych, ale pomału dostaniecie kolejne wszystkie, już są odcinki do wszystkich frakcji nagrane, więc spokojnie tylko wyczekujcie. Jak nie wiecie, do jakiego poziomu robić i co robić na danej postaci, to spokojnie w ciągu następnych 2 tygodni wszystkiego się dowiecie, bo te filmy już są ustawione i one będą po prostu się same wrzucać, nie? Tam ja to nazywam poradnik ilu ulepszać, coś takiego, poradnik inwestycji, świetliści na przykład, nie? Świetliści już są. No. I tak samo będzie do tych wszystkich innych postaci. Dobra, Mortas. Mortas bardzo silny supporcik, daje nam boosta na wszystkie postacie. No to co, też go jak najbardziej robimy do Mythica, nie? Na spokojnie. Na razie jedna kopia wystarczy na start, potem do Mythica. Awaken Brutus Ultra OP Brother, Brusier to się nazywa. No i co, no ja go zrobiłem jako pierwszego na swoim koncie, nie? Wtedy jeszcze nie było tych wszystkich bajerków. No ale nie żałuję, bo na do tej pory go używam. Współczuję nowym graczom, bo ciężko, nie? Ale wy sobie zacznijcie od Atalii albo od Belindy. Tamrus, też ultra super postać, tak samo jak Eorin, uwielbiam ich. No i co, no po prostu wstawi się ich na wieżę, będą działać, używa się w jakichś teamkach. Tak samo, nie?
Skarletka robimy jaką drugą po Parmerze w świetlistych, to wszystko wiemy. Awakened Baden, no jak to Awakened musi być tutaj, nie? Badenik jest bardzo fajny, on potem wypiera Grezula, ale Grezul jest przynajmniej zwykłą postacią, Awakened Baden jest Awakened, nie? Blondasek też jako tutaj jeden z kolejności do robienia, ja go też właśnie teraz kończę u siebie na koncie i będę leciał w Lavatuna. No i Blondasek jest bardzo, bardzo, bardzo fajną postacią. On też sobie tak stoi z przodu i po prostu działa, nie? Eorin mówiłem, pokojówka, najzwyczajniej daje manę innym, wszystkim tym postaciom, tutaj, tutaj. Pokojówkę trzeba mieć. Jak ona się nazywa, nadal do tej pory nie pamiętam. No to jest ten, co wlatuje do góry i strzela, nie? Bardzo fajna postać, ale na spokojnie z nią to się nie śpieszymy, bo ona jest demonem, nie? Trasia, też trzeba ją zrobić, ona u mnie leży, trzeba będzie ją troszeczkę poprawić, no ale jest w tierze SS, czyli jak najbardziej się ją gra, tylko z nią jest taki problem, że musi być ultra mocno ulepszona, żeby działała. Trochę jak Grezul, nie? Trochę jak Grezul. Silas OP, healer po prostu, Albedo wzmacnia o 15% wszystkich dimensionali, którzy są w teamie, jak się ją zrobi oczywiście, nie? Więc po prostu OP, Helios OP do PvP i też bardzo mocna postać używana w wielu miejscach, więc też trzeba go kiedyś zrobić. Maetria, bardzo lubię Maetrię, no ale ona też jest Awakened, więc w kolejce jest wiele innych postaci. Nevandi, OP do Miszki, OP do... w ogóle OP, nie? Tak samo jak Grezul. No, też do zrobienia jako normalna postać, nie? I potem sobie lecimy dalej. Ja bym sobie Odena nawet wstawił do SS, bo Oden jest ultra OP, ale też trzeba go troszeczkę zrobić. No i co, Oden jest magiem, nie? I crowd controlem jednocześnie, czyli trzyma za włosy innych, żeby nie wariowali. Bardzo fajny, polecam jak najszybciej również zrobić. Oczywiście na wieży też jest bardzo fajny Reine. Ona daje przy trzech mebelkach, daje boosty innym postaciom ze świetlistych, albo wszystkim, już nie pamiętam, no ale tak czy siak się wstawia na bossy gildii i tak dalej. Talenę healuje wszystkich, dużo czasu minie, zanim będziecie ją robić, ja jeszcze nie doszedłem do momentu, kiedy ją trzeba zrobić, nie? Ale na pewno się ją gra. Dwugłowi, oni są ultra fajnym tankiem, nie? Ale też są z demonów. Jak wam się podoba, to też można sobie ich tutaj w kolejności wtyknąć, nie? Ja bym ich porównał z Blondaskiem. Wydaje mi się, że jest takie samo mają utility jak Blondasek, nie? Rowan daje manę wszystkim OP. Bliźniaczki identycznie jak Mortas, tylko że dają haste'a. Lady Simona jest na tierze S. No ja nie wiem dlaczego. Ona podobno jest naprawdę dobra i podobno bardzo świetnie działa z Awakened Shemirą, ale ja jej nigdzie nie widzę. No ale trzymam swoje kopie w razie W, jak będzie trzeba, to się ją zrobi, nie? Merlinek, bardzo fajna postać, robi coś takiego, że przeciwnik nie może aktywować swojego spela. No, po prostu bardzo, bardzo fajna postać. Joan of the Arc, też fajna, biegnie przez całe boisko, wszystkich tam rozwala, stawia sztandar, bardzo, bardzo fajny. Lekki crowd controlik, Miszka, tank, crowd control i damage, OP, Anasta, taki bruiser, trochę jak Brutus, tylko trochę gorsza. Awakened, Boże, jak on miał? Tane. Ja go bardzo lubię ogólnie.
I jest bardzo fajnym Awakenedem, no ale też spadł tam w kolejności, jak widzicie, Awakened na S to już wcale nie jest tak fajnie, nie? Więc mamy dużo innych postaci do zrobienia, zanim będziemy myśleć o nim. Mulan, OP, moim zdaniem na engravingu 60 jest w SS, nie ma najmniejszej dyskusji dla mnie, więc też sobie róbcie pomału. Lorsanik, bardzo utility postać, taka do Toranchiza, do czegoś. Pomału, pomału trzeba go sobie kiedyś zrobić. Nie, to tak wiecie, jak jesteście na początku gry, to nie musicie o nim myśleć, ale tam jak już będziecie podchodzić pod 40 chapter, to wypadałoby go już mieć, nie? Yennefer, ultra dobry crowd control. Przez długo nie używałem jej, dopiero teraz ją w ogóle połączyłem z kimś, bo tak sobie leżała po prostu i pomału sobie ją w niej grzebię, nie? Zoltach to jest 40 plus chapter, ale no do VOP też bardzo mocna postać na kiedyś. Lyka po prostu daje wszystkim haste'a, przez to jest używana w ogóle. Ezisk, bierzemy go, jak zrobimy wszystkich Dimensionali za legendarne walki w arenie. No i też jest bardzo fajny, ja już podchodzę z nim do Mythica. Hodkin, Pirat, też daje boosty innym, bardzo fajny, ale też tak około 40 chapter. No i Skrek na 9 mebelkach, bardzo fajny tak, bardzo tank upierdliwy, taki crowd controlik, nie? Edwin? Edwin? Mam Edwina zrobionego na 9 mebelków i go nie gram, no ale podobno jest git. Syrenka, ryba. Ryba jest bardzo fajna, trochę można ją porównać do Silasa, tylko że działa od razu. Ja zawsze robię tak, że sobie ją biorę jakoś tam. Znaczy nie zawsze tak robię, robiłem tak kiedyś, zanim była REM, zanim to było jak trzeba było jakoś kombinować, nie? To robiłem tak, że sobie robiłem syrenkę, no i jak po prostu już miałem na tyle środków, żeby zrobić mocnego Silasa, to sobie syrenkę olewałem i robiłem Silasa, jakimś tam zwojem na przykład, nie? Więc jeżeli jakoś tam wam ciężko idzie, Silas jeszcze nie działa, to możecie zacząć od syrenki, a potem sobie zwojem albo czymś zamienić ją z Silasem, jak już będziecie mocniejsi, nie? Robin Hood, bardzo, bardzo, bardzo fajna postać, bardzo dużo tam kradnie rzeczy. Ja go obecnie używam dużo, choć też go dopiero wczoraj zrobiłem, ale już czuję jego, że tak powiem, utility, nie? No, oczywiście jest na tierze A, więc się bardzo z nim nie śpieszymy. Oczywiście mamy Rem, mamy Emilkę, mamy Albedo, nie? No, ale jak macie, można go połączyć jak najbardziej ten. Kurczaczek, kurczaczek to zawsze kurczaczek, on sobie tam coś za damage'u zada, jakiś crowd control, więc jest bardzo fajny, też go za darmo robimy. Talene Awakened, no coś tam działa, nie? Jak to Awakened, nie? Ale no. Widzicie, Awakened na A, no to Awakened na A. Leonardo da Vinci, nie DiCaprio, on musi mieć 9 mebelków i Engraving 33, żeby zaczął działać, wtedy jest bardzo fajny. Kiedyś trzeba go zrobić na ten poziom, nie? Ja na przykład jestem na 41 chapterze i jest bardzo używany tam. Młoda Astar, ona Kiedyś była wpyte, teraz jest po prostu na A. Też fajna postać do zrobienia na kiedyś, ale jak jej nie zrobicie, to nie zauważycie. Estrilda też tam daje 10% buffów, nie? I czasami ją się gdzieś tam używa, więc też pomału ją się gdzieś tam w tle robi. Queen nie mam, więc się nie wypowiem, ale no w jakimś tam stopniu, jak już się zrobi tych podstawowych dimensionali, no to ją też się bierze. Lukrecja, bardzo fajna postać, ja na 41 chapterze cały czas ją używam, ale no wiecie, ja ją używam, bo ona kiedyś była w top tierze i po prostu mamy ją porobionych, nie? Jak jesteście nowi, no to nie ma co o niej myśleć. Damon na start OP, trzeba zrobić. Potem trochę spada i jest nieużywana, ale dzięki temu przejdziecie sobie początek gry z Damon i z Rem, nie? Tak samo Shop jest ultra git, na przykład na towerka i tak dalej, ale tak to się go nie używa za bardzo. Toran, pod Toran Cheese'a tylko OP trzeba mieć, ale to też na spokojnie, też gdzieś tam jakiś 38 chapter sobie go zróbcie. Krek? Kren? No, ja go nazywam Rocket, fajna postać na wieżę i tyle, go się nie używa. Geralt jest po prostu tankiem, można zrobić, nie zaszkodzi wam tank oczywiście. Flora już nieużywana, za dużo weszło postaci Celestiali, on też go nie widzę zbytnio gdzieś tam gdzieś grany. Krasio tylko na wieżę, Brutus chociaż jedna kopia musi być zrobiona, bo on nieśmiertelny. Enzio bardzo fajny do wielu rzeczy, pomału trzeba go też zrobić. Ten niegrywalny, on do Toran Cheese'a, Ainz już jak widzicie jest na B, więc jak myślicie, czy robić sobie Ainza, czy Rem, no to macie tutaj odpowiedź. Wszystko jest na kartce narysowane. Ainz nie istnieje, wychodzi za tydzień, za dwa event, gdzie będzie można engraving cofnąć i wszyscy, którzy grają w tę grę, cofną sobie Ainza, bo kiedyś był OP, nie? Również ja, zobaczycie na odcinku, że wszystko, co mam na Ainzie i co będę mógł za pomocą tego eventu, to usunę i dam to na kogoś innego. Sirius kiedyś był fajny na eventy gildii, teraz chyba już spadł. Mehira, jedną, dwie kopie trzeba mieć do jakichś tam teamków. Ferael, jak dla mnie fajny crowd control, nie? Trochę spadł teraz, bo wyszło 700 innych postaci, ale ja go mam zrobionego i używam często do teamów nie martwych na przykład. Karlshur, tak to się chyba, taka jest kolejność literek u niego, go na Mythica trzeba wbić, żeby dopiero działał. Elfik do Toranchiza, do jakichś tam innych teamków, tego też się czasami gdzieś używa. Widziałem tego też w jednym teamie, ale nie aż na tyle często, żeby go robić. Ona nie, ona nie, on nie, ona nie. Ją można zrobić, jak już nie macie zwierzę ludzi do robienia, na towerka zawsze się przyda. Arthur też fajny dimensionalek, żeby sobie wziąć i zrobić. On na towerka i on też na towerka jest bardzo fajnym tankiem. Dużo lepszym od Luciusa, nie? Awakened Ezis, jednego spulować, znaczy jeden wam gdzieś kiedyś poleci i tak, nie? Więc nie zastanawiajcie się nim. No nie, spoko, bo jest od razu na legendzie, na początku demonów brakuje, więc można go wstawić. Owca.
Potrzebuje 9 mebelków i kiedyś jest grana, ale to chapter 40 plus ostro. Ona nieużywana, Tassi nieużywana, on tam czasami jest gdzieś w losowych miejscach używany, więc kiedyś trzeba go zrobić, ona nie, Baden nie, ona nie, on nie, on nie. Nara jest robiona do Toranchiza i ona jest po prostu takim, wiesz, łapie tym młotkiem, usuwa kogoś z walki, to jest bardzo przydatne. Pipa do Toranchiza też trzeba zrobić, SI20 potrzebuje. Ten nie, on jest teraz używany często do teamków jakichś tam przeróżniastych, do jakiegoś korytarza albo do Temporal Rifta, więc też musimy go sobie zrobić. Ja też go nie mam, więc spokojnie będę go dopiero robił. Baba Jaga, no darmowa postać, więc sobie ją robimy i z kimś łączymy, ale tak naprawdę no jest w C, nie? Ja sobie ją robię też pomału, ale będzie sobie leżeć, nie? Może kiedyś przyjdzie update i okaże się, że będzie bardzo używalna. Ta pani, bardzo ładny design, nieużywalna, nieużywalny, nie, nie, nie. Prince of Persia, jak tryhardujecie na początku nowy serwer, to warto go wynająć. Choć nie wiem, oczywiście bardziej warto Rem, nie? On ma po prostu fajnego crowd controla, nie? Ten nie, ten nie, ten nie, ta nie, ta nie, ta nie, ta nie, ta nie, ta nie, ten nie, ten nie. Szafa, ja go nazywam Szafa, bo on taki jak szafa wygląda trochę. On czasami wam pomoże, działa na takiej zasadzie jak Brutus, że bierze na siebie ludzi i przez chwilę jest nieśmiertelny. Miałem go jednego i na głównym koncie przeszedłem chyba dwa chaptery dzięki niemu, ale tak to naprawdę nie jest używalny. Food, nieważne, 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 nieważne. Może na wieżę kiedyś, jak będą trzy teamy. No niezbytnio, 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 niezbytnio. Ta pani jest bardzo fajna. Jest na D, bo pamiętajcie, że to jest tier lista pod względem używalności w całej grze, ale też ją na moim poziomie na przykład trzeba sobie zrobić, bo często się jej tam gdzieś używa, ale to nie jest tak, że to jest ważne, nie? Tylko po prostu jak już nie ma, nie spalcie jej, tylko sobie trzymajcie, bo za rok wam się przyda. O, na takiej zasadzie, nie? No, tak samo ten pan, on tam czasami gdzieś jest używany jako buff, nie? Więc trzeba go mieć. Ta nie, ta nie, ta nie, ten nie, ten nie, ten nie. On nie. I Szemirę polecam teraz na nową taktykę, żeby ją po prostu połączyć z Emilką na początku gry. A jeżeli już jesteście daleko i nie macie, macie już połączonych dimensionali, no to Szemira jest zwykłym foodem, nie? No i tyle. Chciałem zrobić wcześniej, żeby tu nie było pół godziny gadania. Mam nadzieję, że wszystko jasne. Nie omawiałem tutaj, dlaczego dana postać jest mocna i tak dalej, bo jak mówiłem, omówię to w tych pojedynczych odcinkach, które się pomału wrzucają. I to jest aktualne na 2024, więc się nie martwcie. A, jeszcze wyszła Wika. Jej tu nie ma, Wika jest w tierze C, nie? Tutaj jest Wika. No i tyle z niej, nie? No. Więc jeżeli jesteście ciekawi, jak daną postać ulepszyć, możecie napisać komentarz, zostawcie jakiś ślad po sobie, dajcie lajka. Zapraszam oczywiście serdecznie do subskrypcji, żebyście nie przegapili innych filmów, bo dawki wiedzy tu są wrzucane ogromne na ten kanał. I zapraszam oczywiście do serii, gdzie możecie poglądać, jak sam się męczę w tej wspaniałej, wspaniałej grze. Serdecznie dziękuję za obejrzenie. Do kolejnych odcinków zapraszam. Zbychu pozdrawia również. Pa, pa.
Fakeness, if you wanna play tough and Hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.